Jest z nami prezes organizacji F E N Paweł Jóźwiak, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie, pozdrawiam tutaj z ogrodów Wisła, najlepsze miejsce, najbardziej urokliwe w Warszawie, nad samą Wisłą, jak widać, w kadrze pewnie nie widać, ale naprawdę sympatyczna miejscowa.
Jesteś prosto z podróży do Ostródy, rozumiem, że przygotowania już są w pełni do następnej gali.
Tak, no zgadza się, po kilku dniach wypoczynku, teraz już myślami jestem przy kolejnej gali, wracam właśnie z Ostródy, bo wiadomo, że trzeba wszystko podopinać.
To w takim razie jak na chłodno oceniasz F E N dwadzieścia osiem? Czy to był sukces organizacji?
Tak, to była trudna gala, pierwsza historyczna w systemie pay-per-view. Dziękuję bardzo. Walki, walki nie zawiodły. Były naprawdę, niektóre walki może skończyły się troszeczkę niespodziewanie. Gala taka zaskoczeń, wiele było nokautów, ale sportowo stała na bardzo wysokim poziomie, także tą galą, jeśli chodzi o poziom sportowy, podnieśliśmy sobie poprzeczkę bardzo wysoko. Jesteśmy zadowoleni również ze sprzedaży pay-per-view, także zdaliśmy egzamin i teraz patrzymy z optymizmem w przyszłość.
To w takim razie co ciebie bardziej zaskoczyło? Czy na przykład wygrana Oriego Thompsona, czy porażka Szymona Duszy?
No jedno i drugie, tak? Obaj zwycięzcy byli tutaj underdogami. Jeśli chodzi o walkę Bajor versus Thompson, no to wszyscy wiedzieliśmy, że Thompson nie jest zbyt dobrze przygotowany. I on postawił wszystko na jedną kartę, nie kalkulował, wiedział, że to jest waga ciężka, że o wszystkim może zadecydować jeden, jeden cios. No i udało mu się to. Jeden cios, jedna śmierć, jak to mawia Andrzej Janisz, trafił i wygrał. Natomiast jeśli chodzi o Kaspra Koziorzębskiego, no to wiedziałem, że ten zawodnik może być mocny, tak mi sygnalizowali jego trenerzy, aczkolwiek nie stawiałem go w roli faworyta w walce z Szymonem Duszą, ale pokazał, że jest bardzo dobrym stójkowiczem, że w bardzo inteligentny sposób się bije, bardzo dużo myśli pod, podczas walki, no i niestety postawił takie warunki, że Szymon Dusza nie mógł nic zrobić. No inna sprawa, że Szymon nie miał swojego dnia, ale tak się walczy, jak przeciwnik pozwala, tym razem Koziorzębski nie pozwalał na zbyt wiele.
Wynik walki Pudzianowski-Szeliga to chyba też trochę zepsuł wam plany. Raczej się nie spodziewaliście, że Pudzianowski przegra.
Też się tego nie spodziewaliśmy, ale nie można powiedzieć, że ktoś nam zepsuł plany, tak? To taki jest sport, to jest M M A, to zawsze każdy może wygrać z każdym i ta gala właśnie to pokazała. No najważniejsze, że pojedynek nie był nudny, był emocjonujący, no, że Pudzian akurat przegrał, no trudno, no taki jest sport, przecież też nie będziemy dawali mu jakichś placków, żeby on za wszelką cenę yy, wygrywał, tak? Szeliga wykorzystał szansę, no i wygrał. No przykro mi, że Krystian przegrał, ale to nikt się przed nim nie położy. On każde zwycięstwo musi sam sobie wywalczyć, musi dobić rywala. Miał szansę dobić Szeligę w pierwszej rundzie, nie wykorzystał tego. Niestety popełnił różne błędy taktyczne, nie słuchał się swojego narożnika. Potem mu się odnowiła kontuzja, no wyszło jak wyszło. No, mógł, mógł to załatwić wcześniej, to nie trzeba by było czekać do trzeciej rundy, do której nie wyszedł de facto.
Pudzianowski w tej chwili chyba planuje bardziej powrót do disco polo niż dalsze występy w M M A. Czy macie jakieś plany na obydwóch?
Nie, no Krystian no, zawsze zajmował się koncertami, także to, że Krystian teraz reklamuje na swoim profilu koncerty, to nie znaczy, że on nie zamierza bić się w M M A. No, sam powiedział, że już jest naprawiony i że przymierza się do kolejnej walki, także usiądziemy, będziemy rozmawiać i myślę, że coś jeszcze wspólnie uda nam się razem zrobić.
Natomiast wokół samej karty było dużo zamieszania i dużo zmian. Czy myślisz, że w na-, przy następnej gali będzie już spokojniej w tej, w tej kwestii?
Tego nigdy nie da się przewidzieć. Każda gala tworzy swoją własną historię, więc początkowo już układa się pewną kartę walka. Czasami zawodnicy wypadają, mają kontuzje i tak dalej. Tutaj były jeszcze inne perturbacje, bo zmieniały się terminy. To było trzecie podejście do, do tej gali. Dobrze, że do trzech razy sztuka w końcu się za trzecim razem udało się to zrobić. To mam nadzieję, że teraz aż tylu komplikacji nie będzie.
Natomiast jeżeli chodzi o fen dwadzieścia osiem, to chciałbym się jeszcze spytać o Chińczyka, bo odniósł kolejne zwycięstwo. No i teraz z każdym kolejnym pojedynkiem może być trudniej o z-, zestawieniu go z kimś.
Nie no, trudniej, nie trudniej. Zawsze był problem dla e, znalezienia rywala dla Chińczyka. W trakcie pandemii to było już pra- praktycznie niemożliwe. No, postaramy się teraz, żeby znaleźć mu rywala naprawdę z górnej półki, bo zawodnik sportowo naprawdę poszedł bardzo, bardzo wysoko, także tutaj niektórzy marudzili na tego Jacka Rezinho, no ale Chińczyk zrobił, co do niego należało, rozprawił się z nim w pierwszej rundzie, rozwiał wszelkie wątpliwości, pokazał, kto tutaj rządzi na polskim podwórku i teraz naprawdę postaramy się. Chciałbym, żeby Chińczyk zawalczył jeszcze raz w tym roku dla nas. Postaramy się znaleźć rywala dla niego z górnej półki, także będziemy tutaj na pewno rozmawiać z menadżerem Mateusza Pawłem Kowalikiem, bo Paweł ma dobre kontakty za granicą, niech szuka dla jakiegoś turbokota do Matiego. My też będziemy szukać i wspólnymi siłami znajdziemy jakiegoś fajnego, atrakcyjnego rywala.
Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, to do tej pory spraw-, stawialiście na sprawdzone nazwiska. Czy możemy się spodziewać jakichś nowych w najbliższych miesiącach?
No to mamy tą kategorię pięćdziesiąt siedem, na którą sukcesywnie stawiamy, także bardziej będziemy chcieli dać walki jeszcze naszym zawodniczkom, które mamy. Tak, Kasia Lubońska jest, która jeszcze nie, wal-, nie raz walczyła w tym roku, jest Iza Badurek, która jeszcze nie walczyła, także musimy im tutaj dać walki. Na pewno któraś z tej dwójki zawalczy w tym roku z Anitą Bekus. Taki jest plan.
Natomiast temat Igora Pokrajaca jest już chyba rozwiązany.
Nie no, temat już jest zamknięty. Igor przegrał u nas w sposób taki naprawdę słaby. Po prostu można powiedzieć, że pieniądze za niego zainwestowane nie zwróciły się, tak? Nie dał dobrej walki, przegrał z Kretesem no i sam stwierdził, że już nie jest w stanie walczyć na, na najwyższym poziomie, zakończył karierę i myślę, że zrobił prawidłowo.
Po tej gali też na Twitterze pojawiło się dużo krytyki względem konferencjera. Czy planujecie dalszą współpracę, czy też będzie jakaś zmiana?
Nie no, Red na pewno zrobił postęp w porównaniu do pierwszej gali, no także jest krytykowany, taka natura jego, że zawsze y, ma dużo hejterów, ale aczkolwiek przyciągał uwagę. No nie, nie wiem, nie zastanawiałem się jeszcze nad tym, zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
A w takim razie co z planami na rewanż Zieliński-Rutkowski? Powiemy, że Rutkowski planuje teraz walkę w boksie.
No, nie widzę sensu za bardzo w tej walce, ale to jest jego, jego wybór i wybór Tomka Babilońskiego. No za bardzo nie widzę sensu w walce zapaśnika z bokserem w formule bokserskiej, ale mówię, to, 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 to nie jest, nie jest moje podwórko, to nie, nie, nie chcę tam kogoś krytykować, każdy robi to, co uważa za stosowne. Ta walka na pewno odbędzie się w tym roku, na, na jesieni i taki jest plan, żeby tą walkę zrobić. Nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
Natomiast następna gala będzie w Ostródzie, czyli rozumiem, że przymierzacie się, że to będzie gala z publicznością, bo tak to chyba nie byłoby zbytnio sensu tam organizować.
Zgadza się, z racji tego, że gala odbędzie się na otwartym powietrzu, to te obostrzenia są troszeczkę mniej rygorystyczne i wszystko na to wskazuje, że gala odbędzie się z kibicami. Może nie będzie zagospodarowany amfiteatr w stu procentach, ale liczymy na to, że na pięćdziesiąt procent publiki będziemy mogli tę imprezę zrobić. I idzie właśnie w tą stronę wszystko.
Ale rozumiem, że dystans społeczny i te wszystkie obostrzenia będą zachowane, jeżeli nadal będą funkcjonować.
No tak, to będą kibice siedzieli co drugie krzesełko, tak jak jest to na piłce nożnej, także wszystko będzie zgodnie z reżimem sanitarnym.
Już kilka nazwisk zapowiedzieliście, Adama Kowalskiego czy Adriana Zielińskiego. Z kim wiążesz największe nadzieje w związku z tą kartą? Czy w ogóle y, uważasz, że ta karta ma potencjał być lepszą od fen dwadzieścia osiem?
Zawsze się staramy, żeby każda kolejna gala była lepsza od poprzedniej, tak? Ciężko będzie przebić kartę F N dwadzieścia osiem, bo to była gala w pay-per-view i wiadomo, że dysponowaliśmy tutaj innymi budżetami, było bardzo dużo gwiazd. Tutaj może nie będzie tyle, tyle gwiazd na tej karcie, ale będą dobre zestawienia sportowe i tutaj bardzo liczę i na Adriana Zielińskiego i, i na Adama Kowalskiego i również na pozostałych zawodników, których wkrótce ogłosimy. Dodam tylko, że zakontraktowaliśmy kilka mocnych, nowych, ciekawych nazwisk i stopniowo, sukcesywnie będziemy je ogłaszać. Na pewno kibice będą bardzo zadowoleni.
Ile generalnie jeszcze planujecie gali na ten rok?
Do tej pory zrobiliśmy dwie gale, plan jest taki, żeby zrobić jeszcze trzy.
Czyli ewentualnie na przykład Wrocław na jesień wchodzi w grę.
Tak, tak, nie ukrywamy tego, że na jesieni wybieramy się do Wrocławia.
A czy następne gale w tym roku będą w pay-per-view, czy już bardziej przymierzacie się, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy?
Nie, nie, jeszcze jedną galę na pewno zrobimy w tym roku w systemie pay-per-view, mocno się do tego przymierzamy, ponieważ tamta gala zakończyła się sukces-, sukcesem, chcemy dalej iść w tą stronę i będziemy swoje gla-, gale przeplatali pomiędzy pay-per-view i systemem, otwa-, o, y, systemem w otwartej telewizji. Także myślę, że dwie gale do roku w systemie pay-per-view zorganizujemy.
A czy pandemia mocno pokrzyżowała wam plany względem zatrudniania nowych zawodników?
Nie, tak, tak, tak naprawdę nie. No, troszeczkę skomplikowała wszystko, bo nam jedna gala uciekła, no ale teraz tak naprawdę nadrabiamy tą galę, tak? Bo Ostróda miała być trzynastego czerwca, a fen dwadzieścia osiem miał być dwudziestego ósmego marca. No, to teraz zamiast Ostródy zrobiliśmy powiedzmy Lublin w Krakowie, a Ostródę robimy w sierpniu, także jedziemy według kalendarza, tutaj za bardzo komplikacji nie było. No wiadomo, że straty też przez to ponieśliśmy jakieś finansowe, no bo gala była promowana w Lublinie, zainwestowaliśmy w reklamę, w hotele, różne inne rzeczy, a musieliśmy tą galę odwoływać, przenosić, także na pewno straty ponieśliśmy przez pandemię, ale to chyba nie tylko my, to większość społeczeństwa i większość biznesu poniosła straty.
Na sam koniec chcę spytać o współpracę z K S W, bo to jest też gorący temat. Jak ona się będzie dalej rozwijała?
Na razie pierwsze koty za płoty, tak? Zrobiliśmy dwa pierwsze deale. Tutaj oddaliśmy, że tak powiem, bez bólu Andrzeja Grzebyka. Dostaliśmy zgodę na walkę Thompsona u nas, także z optymizmem patrzymy w przyszłość na tą współpracę i myślę, że będzie ciekawie, tak? Że nieraz się jeszcze wymienimy jakimiś zawodnikami i że nieraz dzięki tej współpracy skorzystają i obie organizacje, i przede wszystkim kibice, bo będą mieli ciekawe zestawienia.
Jasne. To kiedy możemy spodziewać się jakichś nowych ogłoszeń teraz?
No spokojnie, myślę, że jesień dwa tysiące dwudziestego już będzie ciekawa i że będą ciekawe ogłoszenia.
Dziękuję bardzo, to był Paweł Jóźwiak. Jeżeli masz coś jeszcze do przekazania fanom.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do Ostródy. Już niedługo rusza sprzedaż biletów. fen dwadzieścia dziewięć, Ostróda, naprawdę super miejsce, piękne Mazury, magiczny amfiteatr, to jest naprawdę najlepsza gala, także serdecznie zapraszam.
Dzięki bardzo.